Co się dzieje, gdzie jesteśmy, dlaczego tutaj zabłądziliście i czy wypadałoby już zawracać, czy może jeszcze nie. Spieszę z wyjaśnieniami. Otóż ostatnio coraz częściej mam takie sytuacje, że albo kupuję jakieś ciekawe gry, albo dostaję coś ciekawego na przykład od widzów, albo testuję jakieś nietypowe gadżety i jakoś tak chciałbym się komuś nimi pochwalić. W normalnym życiu ludzie mają znajomych od tego, no ale wiecie, no jest z tym ciężko. A jednocześnie nie potrafię wymyślić jakiegoś tematu, żeby wpasować to po prostu w zwykły film na moim kanale. Wiecie, to nie ja ustalam zasady. No ale stwierdziłem, że przecież mogę zrobić sobie drugi kanał, taki właśnie, na którym będę tylko siedział i gadał, taki, na którym będą najprostsze możliwe filmy, właściwie bez montażu i taki, na którym jak film trwa piętnaście minut, to znaczy, że ja go robiłem dwadzieścia minut, czyli postaranko mocno. Nie liczę i nawet nie chcę tutaj jakichś ogromnych sukcesów odnosić i dostawać drugiego srebrnego przycisku YouTube'a i jakby jestem przekonany, że to po prostu może być coś fajnego dla tych niewielu osób, które po prostu lubią mnie posłuchać, jak gadam o jakichś starych pierdołach i o jakichkolwiek pierdołach, żebyście sobie gdzieś tam na przykład do sprzątania odpalili, yy, nie wiem ile razy sprzątacie, ale ja będę wrzucał dość nieregularnie, więc jakby nie dopasowujcie częstotliwości sprzątania do publikacji filmików tutaj, bo żony was zabiją. I na dobry początek i też żeby wam udowodnić, że brzydzę się sławą i klikami, pokażę wam zestaw starych gier ze starego Super Nintendo, który dostałem od mojego superwidza. Widzowie dosyć często mi ostatnio wysyłają jakieś tam gierki i akcesoria i to jest zawsze mega miłe, ale też za każdym razem podkreślam, że jakby nie lubię wykorzystywać czyjejś dobroci i tutaj na przykład ktoś znalazł te kartridże podczas jakiegoś remontu w domu w Niemczech, o ile dobrze zrozumiałem, i powiedział, że nie ma ich jak sprawdzić, odpalić, że one są trochę brudne, że nawet nie wie, czy to są oryginały i że myśli, że w moich rękach po prostu zrobię z nich lepszy użytek. Więc ja mu od razu napisałem, bo wysłał mi zdjęcia, że kurczę, niektóre z tych gier to jeżeli to są oryginały i działają, to mogą być naprawdę całkiem sporo warte, więc żeby dwa razy pomyślał, zanim wyśle je mnie, albo że ewentualnie ja mogę jakoś tam sprawdzić, czy są to oryginały i mu je odesłać, ale no obstawał przy tym, żeby mi je oddać i tym sposobem mm, zrobił mi połowę przyszłego odcinka, pewnie połowę budżetu na przyszły odcinek y, Retro Tygodnia o Super Nintendo właśnie. Tak więc jeżeli ktoś z Was chce mi coś przekazać, i mówię o prezentach, a nie o belkach, żeby nie było wątpliwości, to chętnie, tylko właśnie zawsze zastanówcie się, czy na pewno i no nie wiem, bo jakoś tak mi jest głupio. Muszę w ogóle zrobić jakiś może merch retro tygodniowy, czy Michało Pisarsko-techowy, to wtedy będę mógł odsyłać jakby w podzięce za te wspaniałe rzeczy. Dobra, mówiłem, że widz znalazł to w Niemczech i to też jest ciekawa sytuacja, bo u nas te gry takie starsze retro, jeszcze mniej więcej do epoki pierwszego PlayStation, już na dwójce nie, są zawsze droższe, bo byliśmy biedakami i u nas tego nie było. Tak więc wszystko, co właściwie prawie wszystko, co można kupić w Polsce na Allegro, na eBayach, nawet na jakichś tam wielce garażowych wyprzedażach czy giełdach gamingowych, to wcześniej nie było sprzedane w Polsce, tylko jest przywiezione gdzieś tam z Niemiec czy Wielkiej Brytanii najczęściej. Tak więc jest już z przebitką i dlatego często kupowanie tych starych gier za granicą jest tańsze i za granicą można znaleźć właśnie coś ciekawego gdzieś tam u kogoś w piwnicy albo na strychu. A u nas w Polsce na strychu podczas remontu można znaleźć co najwyżej, kurczę, stare widły dziadka. Znaczy w sumie też zajebiście, ale no nie w kontekście moich materiałów, chociaż pewnie jakoś bym wykorzystał. Dlatego bardzo mnie kusi, żeby w ogóle kiedyś pojechać sobie na jakiś taki tour po Europie i po targach staroci, bo tam faktycznie perełki można znaleźć. W Polsce Power Rangers na Pegasusa to myślę, że jest max. No ale dobra, co tutaj dostałem? Dostałem kilka gier, które bardzo chciałem mieć, dwie gry, o których nie słyszałem wcześniej, łącznie siedem. I y, zacznę od najlepszej i najgorszej zarazem. Żeby nie było, jestem bardzo wdzięczny, bo tę grę, to jest The Legend of Zelda Link to the Past, oryginał. Postawię sobie z dumą gdzieś tutaj na półce i będę oglądał. Tylko że y, Niemcy przetłumaczyli tę grę na niemiecki. I czasami jak różne gry miały różne wersje językowe, to właśnie były na jednym kartridżu i takie, i takie, ale te sukinsyny w przypadku Zeldy akurat postąpiły tak, że jeżeli Zelda jest po niemiecku, to kurczę, Zelda jest po niemiecku. Na początku nie, nie wiedziałem, nie widziałem, czy to będzie ta wersja, czy to nie będzie ta wersja. Włożyłem ją z napięciem do mojego Super Nintendo. I kiedy zobaczyłem pierwsze słowo w tej grze podczas takiego bardzo emocjonującego intro, Hilfe, to już sam miałem ochotę krzyczeć Hilfe. No nie wiem, moim zdaniem jakby Trybunał w Strasburgu Praw Człowieka powinien się zająć tym, żeby tłumaczenia gier na niemiecki i tylko na niemiecki były nielegalne. No ale ja Zelda A Link to the Past, która swoją drogą podobno jest wybitna, przejdę w wersji na Game Boya Advance, którą też sobie niedawno kupiłem, tak więc to będzie taka ozdoba i bardzo się cieszę, że ją mam i chociaż nawet po niemiecku mogłem zobaczyć ją na tym dużym ekranie telewizora i na Super Nintendo. Super Castlevania cztery. Ostatnio mówiłem w filmie o drogich grach, że Castlevania zawsze są dosyć wartościowe. Ta też, może nie jakoś tam bardzo, w sensie nie tak jak ta y, Vampire's Kiss, która kosztuje tam tysiące czy nawet dziesiątki tysięcy złotych. No ale Super Castlevania cztery to jest coś, co można sobie kupić teraz w cenie nowej gry. Na pewno przejdę, bo to jest bardzo poważana, dobra, fajna część. Ja się ostatnio wkręciłem trochę w Metroidvanie. Kiedyś ich nie lubiłem, bo myślałem, że ciągle się będę gubił w nich, no bo tam to w dużej mierze polega na wracaniu się w miejscach, w których już się było. No to z kolei mój, moje skłonności aspergerowe jest to dla nich fajne. I Super Castlevania cztery, jeżeli macie Super Nintendo, to moim zdaniem jest produkcja, która na pewno w waszej kolekcji być powinna, bo te stare Castlevanie no, jakby definiowały te generacje szesnastu bitów, wcześniej ośmiu bitów, no te gry są mega charakterystyczne i warto po prostu je znać. F-Zero. F-Zero y, też było moim takim małym marzeniem, bo uwielbiam tę serię. W ogóle na początku myślałem, że to będzie taki Wipeout z PlayStation, tylko bardziej nudny, bo bez broni, a później się okazało, że to jest taki Wipeout z PlayStation, który jest tak zajebisty, że nie potrzebuje broni, czyli trochę inaczej. Z tym, że y, mam edycję na GameCube'a, która jest chyba jedną z moich ulubionych gier wyścigowych ever. Niedawno inny widz, któremu też bardzo dziękuję, wysłał mi w pudełeczku na Nintendo sześćdziesiąt cztery. Też jest bardzo fajna i ta też podoba mi się, chociaż jest taka bardzo prosta. W sensie widać, że wtedy jeszcze największe wrażenie miało robić to, jak ta gra po prostu wygląda, bo ona się ukazała na start Super Nintendo i ta gra i jeszcze taka gra Pilot Wings miały pokazywać takie pseudo trzy D możliwości tej konsoli. To się nazywało Mode siedem i polegało z grubsza na tym, że były takie płaskie obrazki, które się przesuwały po ekranie, robiąc wrażenie trójwymiaru, mimo że tak naprawdę w trzy D nie były. No i F-Zero to była jedna z pierwszych gier, która to wykorzystywała i jak na tamte czasy rzeczywiście wyglądała bardzo fajnie i jeszcze to tempo rozgrywki było iście szalone, więc przeszedłem sobie ze dwa pucharki i na pewno jeszcze trochę pogram. Taką grą, którą jeszcze bardzo chciałbym zdobyć z tej serii, jest F-Zero G P Legends w wersji po japońsku i nie, nie znam japońskiego, chociaż jak patrzę na ceny gier, to wydaje mi się, że no tam jest zawsze taniej, nie? Że być może taniej byłoby mi się nauczyć tego japońskiego niż kupować wersje amerykańskie i europejskie, ale G P Legends chcę po japońsku, bo tam jakby no, nie ma chyba rozbudowanej linii fabularnej, chociaż na GameCube jest w tej wersji. Yy, a japońska edycja G P Legends na Game Boya miała obsługę e-readera, czyli tego śmiesznego czytnika kart z takim D L C na Game Boya Advance, tak więc tam mogliście wgrywać nowe trasy i chyba nie tylko nowe trasy, tylko to jest cholernie ciężko znaleźć, w sensie sama gra spoko, ale kart do e-readera nie byłem w stanie namierzyć nigdzie w internecie na sprzedaż. Widziałem jakieś tam skany, ale tutaj problem jest taki, bo już nawet myślałem, że a, raz sobie trochę przypiracę i sam sobie wydrukuję te karty na domowej drukarce, no ale niestety domowe, kur, nienawidzę ci szmato H P. Właśnie takie drukarki jak ta moja ukochana Hewlett Packard mają po prostu zbyt małą precyzję, żeby można było sobie dokładnie wydrukować ten malutki kodzik, który zawiera w sobie no, te pliki, które zostają później zaimportowane do Game Boya Advance. Sim City. Nie mam pojęcia, jak wygląda Sim City na Super Nintendo. Musi się grać trochę dziwnie. Ciekawe, czy jest wsparcie myszki, bo niektóre gry miały, ale Super Nintendo, Super Nintendo, Sim City. Sim City bardzo lubiłem na P C-cie. Miałem Sim City dwa tysiące i chyba później trzy tysiące i tam zawsze robiłem sobie taką rozgrywkę, że Na początku budowałem moje wymarzone miasto, jeżeli cokolwiek było nieidealnie, to doprowadzało mnie to do, do szału i spędzałem naprawdę grube godziny, żeby każdy mieszkaniec był zadowolony, a później napuszczałem na nich U F O albo jakąś inną powódź, bo była taka opcja w rozgrywce i wszystko rozpieprzałem w pięć sekund i, i to było najfajniejsze z tego wszystkiego, więc to też myślę, że mówi sporo o mojej psychice. Z tego co kojarzę, ta wersja jest bardzo fajna, ale jeszcze jej nie włączałem i być może mi się pomyliło z czymś. Super Mario Kart, czyli absolutna klasyka i pierwszy, pierwszy kart racer, jaki się w ogóle ukazał. To jest w ogóle zajebista historia, miałem cały film o kart racerach, ale to jest spoko, że cały gatunek gier, który teraz przyjmujemy za pewnik i nikt nie uważa za cokolwiek dziwnego, że Garfield sobie zapierdziela kartem i to jest taka gra, albo że jakikolwiek inny bohater, nie wiem, Toy Story jeżdżą po małym domku w go-kartach, to jest jakby normalne. To tak jak macie grę piłka nożna, która oddaje piłkę nożną i to jest normalne, tak samo macie grę wyścigi go-kartów, które oddają chuj wie co i to właśnie też jest normalne i to jest super w branży gier. Ta gra powstała w sumie dzięki ograniczeniom Super Nintendo i ma taki bardzo ciekawy związek z F-Zero właśnie, bo po tym jak Nintendo zrobiło F-Zero, to stwierdzili, że fajnie byłoby przygotować to samo, ale jakby z nastawieniem na grę wieloosobową, że takie pojedynki byłyby fajne, ale Super Nintendo miało na tyle małą moc, że yy, nie ogarniałoby tego multiplayera. I oni zaczęli tak kombinować, że dobra, to by się dało zrobić, jeżeli tempo rozgrywki byłoby trochę niższe. I to by się dało zrobić, jeżeli trasy też byłyby trochę krótsze, ale z niższym tempem i krótszymi trasami to nie ma żadnego sensu, bo tak to sobie można jeździć kurwa go-kartem. No i tak na to wpadli, tam w ogóle bohaterami też na początku nie były te postaci z uniwersum Nintendo, jakieś tam Donkey Kongi, Mario i tak dalej, ale zwykli bohaterowie im się za mało wyróżniali na tej jednak trochę nieczytelnej grafice Super Nintendo i stwierdzili, że plecy Yoshiego albo Donkey Konga albo Mario są na tyle charakterystyczne, że każdy będzie widział i poznawał, kto jest kim, więc dodali do tego Mario, no i wyszła im jedna z najpopularniejszych serii gier na świecie i początek całkiem nowego gatunku. Ja kart racery kocham, Mario Karty mam... No mam wszystkie, wiadomo, że nie wszystkie jakieś edycje, ale pojedynczo mam wszystkie części. Teraz zaraz wychodzi kolejna, kolejny pakiet nowych tras do Mario Kart osiem Deluxe. Zajebiście, bo czekałem na to cholernie długo w tę jedną grę. Dla tej gry w ogóle kupiłem sobie kiedyś Wii U w dwa tysiące czternastym roku, zaraz po premierze. I później przez osiem lat na spotkaniach z rodziną głównie, ale ze znajomymi też, grałem ciągle w to Mario Kart i wyobraźcie sobie, że trochę mi się już powoli zaczęło nudzić, ale wtedy przyszły te nowe trasy i jestem znowu bardzo zadowolony, mimo że nie są jakieś zajebiste. I na koniec mam jeszcze dwie gry.
o których wiem bardzo niewiele, ale niedługo sobie sprawdzę. Pierwsza to, uwaga, Rock'n'Roll Racing i z tej okładki bije taka bezkompromisowość zajebista lat dziewięćdziesiątych. Teraz to wiecie, każdy jest taki no, poprawny i w ogóle teraz to by zrobili, yy, nie wiem jaki, nie, nie wiem jaki mógłby być racing, skoro nie rock and roll. Festiwal w Opolu Racing i tam sobie by śpiewała Justyna Steczkowska i wszyscy by jeździli w koło wokół siebie, tak żeby nikt nikogo nie wyprzedził, żeby wszyscy byli szczęśliwi. A tutaj nie, tutaj mamy Rock and Roll Racing i ta gra też zebrała bardzo, bardzo wysokie oceny w recenzjach i z tego, co widziałem, to jest coś w stylu zapomnianego trochę już gatunku gier wyścigo walki, to znaczy właśnie mamy tam jakieś wyścigi i racing, ale przy okazji jest też rozwalanie się pojazdami i demolowanie pojazdów przeciwników, więc to może być fajne i na pewno niedługo sprawdzę. Ostatnia gra od widza to Asterix i nie mam pojęcia, jaka to jest gra, w sensie rozgrywka i tak dalej, ale strzelam, że to musi być platformówka z widokiem z boku, bo wtedy właściwie tylko takie gry się robiło. Może się mylę, to byłoby nawet ciekawe, mm, ale powiem Wam w ogóle, że ja mam straszną słabość do takich starych gier na dziwnych licencjach, jakichś tam kreskówek i tak dalej i ostatnio zacząłem sobie kupować ich coraz więcej właśnie na Super Nintendo, więc pewnie w odcinku Retro Tygodnia o Super Nintendo też kilka takich będzie, ale dla mnie, no kurczę, to, że oni kiedyś robili te Spider-Many, Rodzinę Addamsów, Simpsonów w wersjach pięćdziesięciu pięciu, to jest super i te gry właśnie wszystkie były bardzo podobne do siebie taką y, konstrukcją i perspektywą, bo wszystkie były z widokiem z boku, ale wszystkie też wyglądały bardzo ładnie, taki, tak jak, takie prymitywne, ale właśnie fajne, klimatyczne rysunki. I no jakoś tak mam takie, że o, kiedyś to było i że teraz to takich gier nie robią. Później jak pojawiły się PlayStation, Nintendo sześćdziesiąt cztery, to te gry na licencji moim zdaniem stały się, nadal miały swój urok, ale były trochę słabsze. Na pewno były też bardziej zróżnicowane, ale też zestarzały się gorzej, no bo większość, w średnią grę z Super Nintendo gra się teraz lepiej niż w średnią grę z PlayStation, bo nie wypala oczu. Mam jeszcze od widza Universal Adapter A D dwadzieścia dziewięć. Jako ekspert nie miałem kurczę pojęcia, co to jest, ale się okazało, że to jest taka przejściówka, dzięki której możecie grać w gry z amerykańskiego S N E S-a albo japońskiego na europejskim. Wkładając jeden cartridge europejski do środka, który jakby, zaraz coś zepsuję, który jakby oszukuje konsolę, że to jest ten odpalany, i drugi cartridge z wersji tej japońskiej czy też amerykańskiej. To jest fajne o tyle, że Amerykanie wszystko mieli lepsze i mieli też fajniejsze kartridże do Super Nintendo, które nie tylko były jakby takie potężne i amerykańskie yy, i wyglądały bardzo tak właśnie dostojnie, ale też miały chociażby yy, plakietki z nazwami tych gier tutaj z boku, no bo wiadomo, że ludzie wtedy wypieprzali pudełka od tych gier i zwykle kartridże stawiało się tak, No i jeżeli tutaj jest tytuł gry, no to jest fajnie, a jeżeli tutaj nie ma tytułu gry, tak jak w europejskim... A, już to schowałem, ale jeżeli nie ma tytułu gry, to ktoś może wpaść na idiotyczny pomysł i na przykład napisać ją sobie tutaj samemu markerem. Ja miałem kilka takich gier na Nintendo sześćdziesiąt cztery, i które dostałem jakoś tam i zmywałem później tym yy, magiczną gąbką. Zmywałem to pewnie w sumie kilka godzin. No, ale dzięki temu prezentowi też sobie podłączyłem w końcu to moje Super Nintendo i zacząłem intensywnie grać. Przechodzę Super Mario Kart, przechodzę sobie moje własne kupione już wcześniej Donkey Kong Country, które jest naprawdę zajebiste. Nie mogę się doczekać przez to, aż będę robił odcinek o Super Nintendo, ale wcześniej muszę jeszcze ogarnąć Mega Drive'a, bo dawno nie było nic nie od Nintendo i bardzo Mega Drive'em się zajarałem ostatnio z uwagi na, i to jest interesujące, Disney Plusa, bo oglądałem sobie jakieś stare kreskówki Disneya z lat dziewięćdziesiątych na Disney Plusie. To była w ogóle złota era kreskówkowa Disneya i przypomniało mi się, że ponoć właśnie na Mega Drive'ie, czyli na amerykańskim Genesisie, były najfajniejsze gry Disneya. Tak więc już teraz leci do mnie Aladdin na latającym dywanie z Niemiec. Co prawda w Polsce też są, ale Niemiec zawsze ma lepsze. W sensie u nas jak w jakimś takim brzydkim stanie widziałem tylko na Allegro. I leci do mnie Pocahontas, o której też marzę, w sensie nie o Pocahontas, bardziej marzę o pograniu tym takim shopem Miko słodziutkim, który też był w tym filmie. To jest podobno bardzo dobra gra. Chyba i w jednej, i w drugiej w przygotowywaniu animacji uczestniczyli ludzie, którzy pracowali bezpośrednio w Disneyu i dlatego te gry też wyglądają pięknie. No ale dobra, bo miało być o Super Nintendo, to było o Super Nintendo. No, to nie wiem kiedy, czy, po co nagram coś tutaj jeszcze, ale jeżeli ktoś z Was posłuchał w całości takiego po prostu gadania, to jestem pod wrażeniem. Dziękuję bardzo. Narka.